Zadanie szóste, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery. Liczba wszystkich całkowitych dodatnich rozwiązań nierówności trzy x odjąć pięć podzielone przez dwanaście mniejsze niż jedna trzecia jest równa A, B, C, D, cztery odpowiedzi do wyboru. E, mamy do rozwiązania nierówność. E, z lewej i z prawej strony mamy ułamki, więc żeby tych ułamków się pozbyć, mnożymy razy wspólny mianownik tych obu ułamków. Dla dwanaście i trzy to będzie dwanaście. E, dwunastki ładnie nam się tak uproszczą, że zostanie nam sam licznik, czyli trzy x odjąć pięć jest mniejsze. No i mnożymy jedna trzecia razy dwanaście pierwszych, czyli to będzie dwanaście trzecich, czyli cztery całe. No i powstała już nam zwykła nierówność liniowa do rozwiązania. E, niewiadome z lewej strony, czyli trzy x zostaje z lewej strony, wiadome przenosimy na prawą, z prawej była czwórka, przenosimy piątkę ze zmianą znaku, czyli plus pięć. Nadal trzy x przepisujemy bez zmiany, mniejsze od cztery dodać pięć to dziewięć. No i wystarczy jeszcze podzielić przez trzy, czyli przez liczbę stojącą przy, przy x. W takim układzie x jest mniejsze od trzech. Narysujemy sobie tą sytuację na osi liczbowej. Tutaj będzie zero, jeden, dwa, trzy, cztery, minus jeden, minus dwa, minus trzy. Nasza nierówność to x są mniejsze od trzech. Znak mniejszości oznacza, że kółko będzie kółkiem otwartym. X są mniejsze, czyli rysujemy w lewą stronę. Interesują nas jakie rozwiązania? Liczby całkowite dodatnie. Całkowite to takie bez ułamków, czyli te, które tutaj widzimy, dodatnie, no to na pewno dwa, na pewno jeden, zero jest liczbą neutralną, więc nie spełnia warunków zadania. Dalej już mamy liczby ujemne. Trójka też nie spełnia warunków zadania, bo kółeczko jest otwarte, trójka nie wchodzi tutaj do naszego rozwiązania. Zatem mamy tylko dwa rozwiązania. Zaznaczamy odpowiedź A.